Siemaneczko, witajcie w zapowiedzi takiej nowej serii. Będzie to po prostu takie parkury. Yy, Będziemy przechodzić chyba codziennie, ja be, albo ja je będę budował, albo wy będziecie mi wysyłać li, yy, po prostu I P jakiegoś serwera i będziecie mi mówić, jaki, jaki parkour mam przejść. Yy, tylko od razu mówię, nie jestem jakimś wielkim, yy, nie jestem jakoś bardzo dobry w tych parkurach, także nie, nie raczej.